Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. E, witam was w e, bodajże trzecim, tak, trzecim odcinku z serii W Stronę Słońca. Dobrze, no i tak, e, w dzisiejszym odcinku myślę, że sobie zrobi, e, pójdziemy do takiego cave'a. E, bo, bo poza odcinkiem zaznacz, e, zro-, zainstalowałem dwa mody, między innymi Optifine, a drugi mod to jest Ray, Rei's Minimap. Tak dokładnie, dobra. Włączyłem potworki. Hmm, chyba to widzieliście, ale nie jestem pewien. No i dobra, tak, idziemy dzisiaj do jaskini, yy, którą myślę, że skończymy za jakieś dwa odcinki. Także nie będzie chyba za fajnie, ale znaczy będzie fajnie, bo może zdobędziemy jakieś surowce. I między innymi jest to Cave y, dwa, bo po prostu Cave jeden to jest taki jeszcze inny, który może zwiedzimy kiedyś indziej, kiedy indziej. Dobra, zabijemy zombiaczka i pójdźmy dalej. Okej, sorki, że mi... W sumie chyba to nie będziecie widzieć tych lagów na odcinku, bo ja aktualnie nagrywam frapsem i mi trochę laguje. A ile, ile? Ty tu jest... A nie, to chyba nie jest jeszcze ten cave. Także może tutaj nie zaznaczajmy. To jest jakiś exp. To się przyda. Mamy dziesiąty level, także no wiecie, nie za duży, nie za mały. No, no i tutaj jest cave, cave, cave jeden, znaczy cave dwa, Boże. Yy, mamy w ogóle pochodnie? Mamy. To chyba to z takim ekwipunkiem możemy iść. W międzyczasie oczywiście zrobimy sobie y, żelazny set. Tylko czekajcie, odpalę y, sobie stoper na telefonie. Yy. Okej, dobra, mamy stoper włączony. I tak. No dobra, skopmy żelazo, bo w sumie, w sumie żel-, żelazo zawsze się przyda, bo yy, no po co komu y, żaden węgiel i T T, jak żelazny set to jest całkiem dobry. Um. O ludzie! No to będziemy to zwiedzać przez kilka, myślę, że odcinków. Dobra, mam coś w ogóle, no dobra, możemy użyć trochę tego kobla. Ale, ale, ale to nie mam go akurat aż tak dużo. Także z umiarem, panowie, z umiarem. I tu jest żelazo. No to możemy wykopać chyba, mm, bo czemu nie? No i tak, no i tak. Mm. Dobra, kopiemy węgiel. A nie, dobra, węgla... Nie, w sumie węgla nie musimy kopać, ponieważ mamy go trochę jakiś stack w domu, a jeśli by węgla zabrakło, to i tak wiem, że tutaj... Dobra, no i tutaj nic y, akurat nie ma. Możemy, mm, dobra, dać w ten sposób. Bo pochodnie chyba ważniejsze od kobla. What? Nie patrzy się.
Kiedyś słyszałem taką, taką chyba prawdę trochę o Minecrafcie, bo wiem, że na Endermany nie można się patrzeć i wtedy nas zostawią z... Ale fart! Skaczemy? Skaczemy! Dlaczego nie? Dobra, mamy, mamy pochodnie i tutaj coś jest, chyba coś jest. Dobra, możemy wykopać to, to żelazo. Yy, I tutaj raczej chyba nic nie będzie. O, w trochę taki głębszy teren idziemy, ponieważ widzę, że jest redstone i tak dalej. No to to się akurat przyda. Dobra. U, lawa i redstone. Ale dobra, redstone możemy zostawić, bo redstone ym, dla mnie jest plusem, dlatego, ponieważ y, daje nam... Jezu, ale mnie to nie to wystraszył. Daje nam y, y, expa i to jest właśnie pomocne trochę. A poza tym to redstone... Uuu, to jest jakiś kanion. Y, poza tym to redstone nie jest tak za bardzo przydatne. Ale może postawimy klocka. Dobra, no i możemy iść chyba w tą stronę trochę. Będę wstawiał klocki, ponieważ, no wiecie, przyda się, a to jest jakiś przynajmniej plus, że nie, może nie spadniemy do lawy. O, jest lapis lazuli, co też się przyda. Nienawidzę wody, która jest koło, koło po prostu lawy. Dobra, wykopię ten lapis. I jeszcze kolejny. Ole fart! No dobra, możemy go zostawić. Mamy tam trochę tego lapisu, także... No jedenaście, także będziemy mieli... What? Ale się wystraszyłem. Także będziemy mieli, mieli y, małą pamiątkę. W sumie możemy wykopać trochę kobla, tak żeby, żeby wiecie, mieliśmy trochę do podstawki. A przynajmniej przyda się do jakiejś budowli. I super, ktoś tam, ktoś się tłucze za oknem. Myślę, że to nie będzie aż tak bardzo słychać na odcinku. Ale dobra. Dobra, dobra. Jest złoto, także spoczko, spoczko. Złoto możemy wykopać i teraz, teraz co? O, ale fajne teksturki. Refbox, o, fajne. Ogólnie gram na, y, na teksturpaku The Monster R P G. Naprawdę widać, że Monster tutaj się postarał i y, nie mam co zarzucić. A po prostu naprawdę fajnie się na nim gra, fajnie się na nim skacze, zwłaszcza. Ja go najczęściej używam do parkurów. Chociaż jest on chyba, tak mi się wydaje, że stworzony do właśnie do P V P. Ale... Yy, nie, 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 błagam, błagam, nie!
Nie, błagam. Błagam na... Jaki fart! Ale ja miałem farta! To był po prostu fart. Gdybym po prostu... Ale to było piękne coś. Normalnie... Yy, prawie bym umarł, na serio. Jezu, ale to był fart. Huh, nie zauważyłem tej lawy tutaj i spadłem. Coś okropnego. Dobra. Ale widzę, że ta zbroja nas trochę ochroniła, bo tak to byśmy już padli dawno. Dobra, dobra. No więc tak, odcinek już trwa pięć minut, także jeszcze jakieś dwie minuty potrwa i myślę, że będzie koniec pierwszej części. No i dobra, tutaj chyba nic takiego zbytnio nie widzę, także możemy to żelazo tutaj akurat wykopać. Dobra, to co mnie uczył J J Joker i jeszcze się na niego po radach wskazuje, chociaż... Dobra, teraz posuńmy to może temat na J J Jokerze. Nie, on nie umarł. sto procent jestem pewny, że no, nie umarł. Yy, ja on studiuje. Po prostu studiuje, ponieważ był y, vlog z P G A bodajże i z Pyrkonu, że nie, że żyje. Z Pyrkonu był jeszcze w wakacje dwa tysiące trzynastego roku. Także on żyje, spoko, można, nie można się martwić, bo żyje. Wiele osób mówiło, że nie ma, autobus go przejechał, co jest ogromnym mitem. Moim zdaniem, znaczy jestem na, na sto procent pe-, tak dziewięćdziesiąt sześć procent pewny, że po prostu chodzi na studia i nie ma czasu do nagrywania. A jeśli po prostu się ze mną nie zgadzacie, to proszę mi napisać prawdę, może, nie wiem, dowiem się tego trochę więcej, na następny odcinek i wam powiem. <clears throat> No i dobra. Wykopmy ten redstone i będziemy już chyba kończyć. Dobra. Z tego powodu, że się tam coś mi, tak ktoś mi się tam tłucze za oknem, to można po prostu skończyć ten odcinek na razie. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Nie zapomnijcie go ocenić. Dajcie, wpiszcie komentarze, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Trzymajcie się, no i cześć. Nie tłuczcie tam!